Siemanko, z tej strony Katrio. Dzisiaj witam Was w krótkim odcinku informacyjnym dotyczącym mojego kanału. Pierwsza rzecz, o której chciałem dzisiaj powiedzieć, to jest live, który odbędzie się dzisiaj między godziną, ja wiem, osiemnasta trzydzieści, dziewiętnasta. Myślę, że tak koło dziewiętnastej to jest optymalny czas. Potrwa pewnie z godzinę, dwie, zależy jak po prostu wyjdzie. Będziecie mogli po prostu mnie zapytać na tym live'ie o wszystko, chyba. <laughs> I po prostu będziemy mogli sobie porozmawiać później po live'ie na TeamSpeaku. Gdzieś was serdecznie już teraz nawet zapraszam, bo w każdej chwili możecie ze mną tam porozmawiać. I P będzie w opisie. Następna sprawa, na TeamSpeaku przed live'em, czyli pewnie gdzieś koło godziny, myślę, siedemnastej, odbędzie się taka krótka selekcja na sześcienny pogrom, czyli o to, o czym mnie tak zamęczacie na okrągło na P W i, i tak dalej, i tak dalej. Więc zapraszam was serdecznie. Ostatnia rzecz, o której chciałem dzisiaj powiedzieć, to jest mój, mój fanpage. Jeśli chcecie być na bieżąco, wiedzieć co, gdzie wyczyniam, że tak powiem, na YouTubie, to zapraszam was do lajkowania. Tam możecie mi też zadawać pytania. Bardzo szybko się postaram na nie tam właśnie odpowiadać. Także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.